Te słodkie urwisy, które widzicie, to Helenka i Milenka. Moje córki, bliźniaczki. W skrócie H and M. Mają siedem lat, cały czas nie mówią, bardzo słabo komunikują się ze światem i wciąż noszą pampersy. Ich główne zajęcie to uciekanie mamie. W tym są naprawdę najlepsze. Dziewczynki są bardzo kochane, ale to ciągłe uciekanie, brak mowy i pampersy to jest totalne utrapienie i dla mnie, i dla nich. Winna temu jest choroba, na którą chorują od urodzenia. Zespół Arnolda Chiari połączony z syringomielią. Tak już mam, że jestem dociekliwa. Dlatego postanowiłam dowiedzieć się, dlaczego Bóg tak schrzanił swoją robotę. Bo albo on też ma zespół Arnolda Chiari, albo coś nam chciał przez to powiedzieć. Tylko dlaczego muszą cierpieć niewinne dzieci? Aby to zrozumieć, udałam się do odpowiednich służb. Proboszcz długo się nie zastanawiał. Niezbadane są wyroki boskie. Podziękowałam mu i poszłam do rabina. Rabin był bardzo miły i odpowiedział przysłowiem. Życie jest jak tramwaj. Nie ma rozmów z motorniczym. No dobra, ale jak komuś w drzwiach przycięło głowę, to nadal nie ma rozmów? Poszłyśmy też do cerkwi. Pop także był bardzo miły i nazwał dziewczynki najwspanialszymi istotami, jakie kiedykolwiek poznał. Super. Tylko niewiele to wyjaśniło. Ale przynajmniej dostałyśmy kadzidełka.
Aby naprawić dziewczynki tu, na ziemi, musimy sami zrobić porządek z ich główkami. Nie uda się to bez waszego wsparcia. dwudziestego piątego września robimy dziewczynom operację. W Polsce robi się zabiegi odbarczania przez trepanację czaszki, które są naprawdę mało skuteczne. Prawdziwe rozwiązanie leży w Instytucie Chiari i Syringomielia w Barcelonie. Operacje, które tam przeprowadzimy, zatrzymają obumieranie rdzenia w kręgosłupach i poprawią funkcjonowanie układu nerwowego. Dzięki temu dziewczynki nie tylko złapią kontakt ze światem i zaczną się z nim komunikować, ale też nie wylądują na inwalidzkich wózkach. Teraz już wiecie, dlaczego prosimy Was o pomoc. Każda, nawet najmniejsza wpłata na nasze subkonto w Siepomaga będzie dla nas bezcenna. Dziękujemy.